Witam widzowie, w tym odcinku pokażę wam 3 najlepsze i najłatwiejsze sposoby na zarobienie kasy w GTA Online. Jak każdy z was wie, napad na Cayo Perico jest najłatwiejszym napadem w GTA Online, dlatego dziś sobie go omówimy. Jeśli chodzi o cele główne, to na pierwszym miejscu jest Pantera, która niestety pojawia się tylko eventowo, więc jest rzadka. Następnie mamy różowy diament, który respi się już normalnie i jest to najbardziej opłacalny cel oprócz Pantery. Obligacje i dokumenty Madrazo to jest to samo, tylko że dokumenty Madrazo są tylko raz w pierwszym napadzie. Oraz najbezsensowana tequila, która jest najmniej warta. Teraz przejdźmy do celów dodatkowych i najlepszy łup to złoto, które można zebrać już w dwie osoby. Następny cel to kokaina, którą możemy już zebrać w pojedynkę. Tak samo sprawa wygląda z marihuaną, tylko że jest mniej warta od kokainy. Obrazy można zebrać samemu, tylko muszą być w biurze, ponieważ do skutek samemu wejść nie możemy. Na koniec mamy kasę, która jest najmniej opłacalna, choć czasami jest, także to obrazy są najmniej opłacalne. Na dodatek mamy sejf w biurze El Rubio, w którym jest to od 50 tysięcy do 100 tysięcy. Na drugim miejscu mamy premiowane akcje, które Rockstar zwykle zmienia co tydzień. Takie premie można podzielić na kilka rodzajów. Premia razy 1,5 na kasę i expa, premia razy 2 na kasę i expa i premia razy 3 na kasę i expa. Seria na arenie wygląda tak samo, tylko że zamiast expa dostaje się punkty areny. Teraz omówimy sobie ostatni punkt dzisiejszej listy, czyli najlepsze misje na sesję publiczną. Numer 1 to utrzymaj pozycję, którą możemy zrobić na publiku oraz na prywatnej, tylko potrzebujemy dwóch znajomych, ale ja preferuję publika. Do napadu w toku tak naprawdę potrzebujemy terrorbajta i sesji prywatnej, choć można również spróbować dla niektórych trudniejszą wersję, czyli wykonać ta misję na publiku. Wizytę u jubilera mogę opisać tak samo, tylko że misja wygląda troszkę inaczej. I na sam koniec mamy łowcę głów, z którego zarabiamy najmniej, ale ta misja jest najkrótsza i najłatwiejsza. Pod sam koniec omówimy, ile osób potrzebujemy do danej misji. Na utrzymanie pozycji potrzeba od 2 osób do 29, na napad w toku potrzeba tyle samo co w wizycie u jubilera, a do łowcy głów potrzebujemy znów tyle co wcześniej. Jeśli się wam podobał ten film, to zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał, a ja zapraszam cię do innych moich filmów, które możesz znaleźć na playliście, którą się właśnie wyświetliła. Więc do następnego. Cześć.